Witajcie, dziś kolejny szybki pomysł na keto pieczywo. Przygotujemy bułeczki z pysznym, elastycznym, delikatnym i suchym miąższem. Zaczynamy od połączenia wszystkich składników, czyli do białek jajek dodaję ocet, dodaję rozpuszczone masło, sypkie składniki i miksuję do połączenia składników. Zostawiam, żeby masa zgęstniała. Sprawdzam konsystencję. Najlepiej jest ulepić pierwszą kulkę, zobaczyć, czy trzyma fason, czy ciasto jest gąbczaste i zwarte. I takie kuleczki zwilżonymi dłońmi lepimy, układamy na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Ja jeszcze dodatkowo nacinam, tak jak kajzerki albo tradycyjne bułki, i do piekarnika. Po tym czasie studzę na kratce, tak żeby całkowicie ostygły i odparowały, i można podawać i kroić. Ja polecam szczególnie z, jako bazę do kanapki z pomidorem, taką kanapkę wiosenną, letnią. Naprawdę smakują bardzo dobrze. Więcej inspiracji na keto pieczywo znajdziesz w moim e-booku Keto Chleb. Polecam pakiet, obecnie można kupić keto pieczywo aż trzydzieści procent taniej z gratisem. Promocja do końca miesiąca, także warto skorzystać. Pozdrawiam, do następnego razu, pa!